No to, moi drodzy, jestem, wróciłem. Po dłuższej nieobecności spowodowanej chorobą i tiktokowym L4. No ale jak tu chorować, kiedy państwo ginie? Ile to już? Dwa miechy? No prawie tak. 2 miesiące prężnie Donek rządzi Polską. Na tyle, że już interesują się nami inne kraje. A zwłaszcza jeden. Rosja. Nie wiem, czy zdajecie sobie, drodzy państwo, sprawę, w jakim chujowym położeniu jesteśmy w tym momencie. Zagrożenie atakiem ze strony Rosji jest największe od czasu II wojny światowej. I nie mówię tutaj tylko o słowach analityków, chociażby amerykańskich, którzy mówią, że Rosja zaatakuje NATO, w pierwszej kolejności Polskę, w roku 2025. I nie mówię też o wycieku dokumentów z Bundeswehry mówiących dokładnie o tym samym roku. A nawet nie wspomnę już o tym, że nasi obecni politycy bardzo poważnie rozważają taką sytuację. Chcę raczej powiedzieć o logice. Spójrzmy, co w tym momencie mamy w Polsce. Wielki rozłam wśród narodu. Zostaliśmy skłóceni do granic możliwości. Dosłownie, Polak szczeka na Polaka. Jesteśmy zajęci tak ważnymi sprawami, jak wycofanie prac domowych, jak karanie za mowę nienawiści. Nasze państwo jest osłabione. Jest osłabione i rozdarte wewnętrznie. Przestaliśmy się zbroić, gdzie w tym momencie nasza główna uwaga powinna być skierowana na sprawy militarne i obronne naszego kraju. Staliśmy się łatwym kąskiem. Dla przykładu, idący po sawannie sobie głodny lew zaatakuje zdrową, pełną sił gazelę, która w każdej chwili może mu uciec, i zaryzykuje dalszym głodem, czy zaatakuje schorowaną, ranną, nie mogącą spierdolić gazelę. Moi kochani, ja wiem, że w tym momencie to graniczy z cudem, ale jeżeli się nie zjednoczymy, to historia zatoczy koło i będziemy mieć poważny problem. W jedności siła. Nie dajmy się dzielić. Bo nie jest pytanie, czy Rosja zaatakuje, tylko kiedy.